Miało być więcej shortsów, czego robimy, co robimy na warsztacie. Więc tutaj Adrian jest w trakcie radosnej twórczości, bo w tym dziwnym wynalazku stwierdziliśmy, że potrzebujemy drugi zbiornik płynu chłodniczego, żeby wymienniki miały się gdzie chłodzić, bo to rozwiązanie wcześniejsze nie działało, także stworzyliśmy takie, że tak powiem, autorskie rozwiązanie. Zbiorniczek płynu chłodniczego tutaj dodatkowy będzie w rozpórce. Takie, o, tak, tak sobie wymyśliliśmy. Z drugich, drugi samochód to Volkswagen Passarati, płyn, który znika nie wiadomo gdzie, no okazało się, że znika na szybkozłączkach na podszybiu. Poza tym nie palił i tam się kolybał, no ale to był nic innego jak regulator ciśnienia na listwie. No i last but not least, Szkoda w R S C dwa zero T F S I, pasek rozrządu mamy nowy, jeszcze ustawiamy oczywiście, wałki mamy ustawione i wymieniamy oczywiście łańcuszek. Sprawdzaliśmy też stan nastawnika faz rozrządu, który gdzieś tu leży, no i jest ok. Z rzeczy, które jeszcze mamy rozkopane, to jedno D S G mamy rozkopane, bo jeszcze nie wiem co tam, o co chodzi. W ogóle auto ma przejechane sto tysięcy, od nowości ma problem. A S O jako rozwiązanie wymieniło olej, ale to nic nie dało. Co jeszcze mamy? Jakąś jedną czy tam dwie głowice, które się robią. No i chyba wszystko na ten tydzień.